Witam Cię, Marta, serdecznie.
Cześć Wiola.
Z uśmiechem, z uśmiechem na twarzy, tak?
E, tak, jak najbardziej i ze spokojem.
Tak.
E, Wiola, powiedz mi, e, skąd twój pomysł e, tak e, bardzo piękny i odważny na stworzenie świata kobiet e, w Mirze?
Tak, pomysł i marzenie, stworzenie przestrzeni dla kobiet, e, dla kobiet, które e, realizują się w swoich marzeniach, celach zawodowych, no i muszą szukać e, gdzieś wsparcia na zewnątrz, wśród innych kobiet. Myślę, że tutaj będzie to przestrzeń na to.
To jest bardzo fajny pomysł na to, żeby móc spotkać się e, z kobietami, e, które są e, na różnych etapach swojego życia, które właśnie doświadczyły ogromnych sukcesów, czy to w macierzyństwie, e, czy w pracy zawodowej, czy podjęły odważne decyzje, które całkowicie zmieniły ich życie.
O tak.
E, I często te kobiety e, albo wspierały się same i miały odwagę podjąć działania same, a często też e, wspierały się pomocą innych osób, które gdzieś pojawiały się na ich drodze.
Mhm. Dokładnie, dokładnie. Dlatego też y, uważam, że takie osoby jak ty e, są bardzo potrzebne kobietom. Uśmiechasz się cały czas, tak? Marta jest bardzo pozytywną osobą, co mnie bardzo cieszy, bo dobrze mi się rozmawia. Zresztą znamy się też prywatnie. E, I proszę cię, opowiedz, jak ty wspierasz kobiety i w jaki sposób im pomagasz, bo zapewne są to kobiety, które zajmują się dziećmi, ale też i swoimi karierami, pracami.
E, tak, e, myślę, że e, właśnie e, to, co ja robię i e, ta droga moja, którą ja przeszłam do momentu, w którym ja teraz jestem, e, jest to tym wszystkim, co do tej pory z Wiolą powiedziałyśmy. E, Jestem mamą trójki dzieci, przez wiele lat pracowałam w korporacji, e, zajmując się finansami, mm, a teraz już kolejny rok e, jestem na całkowicie innej ścieżce moje, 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 mojego życia i mojej pracy. E, Zajmuję się i pracuję z kobietami, wspieram je e, nie tylko w ich macierzyństwie czy w takim czasie, okresie okołoporodowym, ale e, również wspieram i zajmuję się kobietami w takich trudnych i ważnych dla nich momentach przejścia. E, Wspieram je emocjonalnie, wspieram je fizycznie, e, prowadzę różnego rodzaju warsztaty i spotkania dla kobiet.
Właśnie, kobiety potrzebują wsparcia różnego, nie zawsze są rozumiane, nie zawsze wysłuchane.
E, to miejsce, mam nadzieję, przyczyni się do tego, że będą wiedziały, gdzie szukać pomocy, jakiej szukać, wsparcia. E, myślę, że nasz cykl programów może, e, gdzieś zainspirować wiele kobiet do zmian, które będą korzystne, które...
E, tak, bardzo piękne i ważne jest to, że kobiety mogą pozwolić sobie na to, że w dzisiejszych czasach e, mogą rozwijać się i nie tylko rozwijać się e, jako mama, czy opiekunka domu, e, czy jako bizneswoman, ale również w wielu takich e, mniej e, może zauważalnych e, aspektach życia, bo chociażby może pozwolić sobie na to, żeby zaopiekować się sobą, e, zaopiekować się swoimi emocjami, zaopiekować się swoimi potrzebami, e, poszukać w sobie pewnych rzeczy, które będą je wspierały na takiej drodze rozwoju, ponieważ kobiety dzisiaj, szczególnie ja to widzę i widzę to wśród wielu kobiet, które zaczynają zauważać siebie, po prostu zauważać siebie, stawiać siebie na pierwszym miejscu, zaczynają szukać w sobie tego, co im przeszkadza, albo na przykład jak mogą siebie wesprzeć i siebie pomóc.
Tak.
I myślę, że to też będzie taki ważny punkt tego, tego miejsca, które Wiolu tworzysz, żeby kobiety poczuły, że mogą pozwolić sobie na to, żeby szukać siebie.
Tak, to jest potrzeba kobiet przede wszystkim, bo program też zrodził się na potrzeby kobiet. Nie wyszło to od samej mnie, ale od wielu innych kobiet.
Super, bardzo dobrze to usłyszeć, że kobiety się budzą i pozwalają sobie, a myślę, że pokazywanie czy przedstawianie kobiet, które osiągnęły bardzo dużo, czy szczególnie na polu zawodowym albo rozwojowym, takim gdzieś tworząc własne przestrzenie, własne miejsca, mogą być inspiracją, mogą być takim twórczym ruchem do działania tych kobiet, które siedzą w domu i jeszcze się zastanawiają. Ja kiedyś usłyszałam od kobiety, która nadal pracuje w banku, że jestem jej marzeniem, w sensie takim, że ona też chciałaby coś robić takiego swojego. A ja mogę tylko powiedzieć, że kiedyś też byłam w miejscu, kiedy pracowałam właśnie w finansach i marzyłam o tym, żeby być tutaj, gdzie dzisiaj jestem. Więc myślę, że każda kobieta może sobie wymarzyć, gdzie chce być i może tam być.
No, to doszłyśmy do wniosku, że ten program <laughs> może być spełnieniem marzeń. E, oby tak się stało, na to bardzo liczę. I cieszę się już na ten moment. Cieszę się na moment też przyszłego programu.
O tak, zapraszamy na nasz kolejny program.
Myślę, że w czwartki będziemy się z wami spotykać. E, porozmawiamy sobie właśnie o potrzebach i marzeniach kobiet.
I mamy tytuł na y, pierwsze spotkanie.
Tak.
I myślę, że to też jest dobre miejsce, w którym y, poprosimy razem z Wiolą, y, żebyście y, napisały, przysłały y, wasze zapytania, wasze sugestie do tego y, O czym chciałybyście rozmawiać, ale też żebyście pomyślały, jak z waszymi marzeniami.
Tak.
Bo w momencie, kiedy będziemy rozmawiały, to mogłybyśmy podeprzeć się i odpowiedzieć również na to, co jest dla was ważne i to, o czym wy wspominacie w swoich wypowiedziach.
E, Marta już wspomniała o marzeniach. Marzenia należy realizować. Moim marzeniem jest, abyście e, dawały nam wsparcie e, i uczestniczyły w naszych programach, rozmowach. Zachęcam do dyskusji i zapraszamy Was serdecznie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.